Cześć, to jest podcast AI Codziennie. Zacznę od krótkiego wyjaśnienia. Jak pewnie zauważyłaś czy zauważyłeś, ostatnio podcast ukazuje się bardzo nieregularnie, ale po skali słuchalności widzę, że jest przydatny. Więc pracuję nad automatyzacją publikacji, będzie trochę zmian, chyba całkiem zrezygnuję z intro i jingli, dzięki czemu nie będę musiał ręcznie ingerować w połączenie narracji z Eleven Labs z tymi stałymi dźwiękami. A to przyspieszy bardzo proces, bo o ile sam scenariusz i notatki odcinka już od bardzo dawna powstają same w sposób automatyczny dzięki funkcji agenta, to jednak montaż audio zawsze wymagał paru kliknięć, a na to często brakuje mi czasu. A więc będzie trochę zmian, ale mam nadzieję, że dzięki temu uda mi się utrzymać regularność. No dobra, to tyle tytułem wstępu, przechodzimy do konkretów. Dziś opowiem Ci o premierze modelu DeepSeek w wersji 3.1 i jego nietypowych trybach pracy, o ogromnej umowie chmurowej pomiędzy Meta a Google, o planowanym otwarciu pierwszego biura OpenAI w Indiach i nowym, tanim planie subskrypcji ChatGPT, o ambitnym planie inwestycyjnym Korei Południowej w sztuczną inteligencję oraz o powstaniu szwedzkiego konsorcjum Sferical AI, które buduje bezpieczną infrastrukturę obliczeniową. Zacznę od premiery DeepSeek w wersji 3.1, bo to bez wątpienia jeden z najważniejszych modeli tego roku. Twórcy wprowadzili mieszaną architekturę złożoną z miliardów parametrów i dali możliwość przełączania się pomiędzy trybem myślenia a trybem szybkiej odpowiedzi, co pozwala dostosować model do różnych zadań. Nowy model wykorzystuje format mikroskalowania, dzięki czemu obsługuje kontekst długości aż 128 tysięcy tokenów i jednocześnie zachowuje kompatybilność z mniejszymi urządzeniami. W procesie doszkolenia powiększono zestaw danych do setek miliardów tokenów, co poprawiło jakość i szybkość wnioskowania. Dla użytkowników praktyczny jest też fakt, że model został udostępniony jako open source, więc mogą go uruchamiać bezpośrednio w swoich aplikacjach. Całość pokazuje, że w Chinach powstają systemy, które pod względem możliwości zaczynają doganiać zachodnich gigantów. Przechodzę teraz do wiadomości o współpracy Google z Meta. Według anonimowego źródła firmy zawarły sześcioletnią umowę wartą ponad 10 miliardów dolarów, w ramach której Meta będzie korzystać z serwerów, magazynów danych i sieci Google Cloud. Dla Google to kolejny duży kontrakt po porozumieniu z OpenAI i ważny krok w rywalizacji z Amazon Web Services. Meta z kolei szuka zewnętrznych partnerów, bo budowa własnych centrów danych pochłonie setki miliardów dolarów. Umowa wpisuje się w szerszy trend rosnących inwestycji w infrastrukturę dla sztucznej inteligencji, bo bez dostępu do mocy obliczeniowej nie ma mowy o rozwoju generatywnych modeli.
Jednocześnie porozumienie pokazuje, że nawet najwięksi gracze w sektorze coraz częściej współpracują z byłymi konkurentami, aby obniżyć koszty i przyspieszyć wdrożenia nowych technologii. Teraz czas na wieści z Indii. OpenAI zapowiedziało, że jeszcze w tym roku otworzy swoje pierwsze biuro w Indiach, a konkretnie w Nowym Delhi, i już rozpoczęło rekrutację lokalnego zespołu. Firma poinformowała też, że wprowadza w Indiach najtańszy dotąd plan subskrypcji ChatGPT Go, kosztujący 4 dolary i 60 centów miesięcznie, co ma przyciągnąć setki milionów użytkowników internetu w tym kraju. Indie są dla OpenAI drugim co do wielkości rynkiem pod względem liczby użytkowników, dlatego posiadanie lokalnej jednostki ma strategiczne znaczenie. W oświadczeniu szef OpenAI Sam Altman podkreślił, że celem jest budowanie sztucznej inteligencji z Indiami i dla Indii, choć firma jednocześnie zmaga się z zarzutami dotyczącymi wykorzystania treści medialnych w procesie szkolenia modeli. Na miejscu czeka ją też ostra konkurencja ze strony Google i lokalnych startupów, które oferują darmowe plany i modele dostosowane do regionalnych potrzeb. Następnie spójrzmy na ambitne plany Korei Południowej. W swoim półrocznym planie gospodarczym rząd zapowiedział, że od drugiej połowy przyszłego roku wprowadzi pakiety polityk dla 30 projektów związanych z innowacjami i sztuczną inteligencją. W programie znalazły się inwestycje w roboty, samochody, statki, drony, chipy, a nawet produkty kultury popularnej, a Ministerstwo Finansów zapowiedziało utworzenie funduszu o wartości 100 bilionów wonów wspieranego przez sektor prywatny, który będzie finansował strategiczne branże. Administracja prezydenta Lee Jae-myunga przekonuje, że tak duża transformacja jest jedynym sposobem na poradzenie sobie z kurczącą się populacją i spowalniającym wzrostem gospodarczym. Oprócz pieniędzy rząd obiecuje ulgi podatkowe, zmiany regulacyjne i wsparcie dla firm rozwijających kluczowe technologie. Plan ma na celu uczynienie Korei jednym z trzech globalnych liderów sztucznej inteligencji i zwiększenie potencjalnej stopy wzrostu kraju. Na koniec mam wiadomość ze Szwecji. Kilka największych firm w tym kraju, w tym AstraZeneca, Ericsson, Saab, SEB i fundusz Wallenberg Investments, powołało do życia konsorcjum Sferical AI, które ma budować bezpieczną i zintegrowaną infrastrukturę obliczeniową dla firm działających w Szwecji. Projekt powstał przy współpracy z amerykańskim producentem procesorów Nvidia, który dostarczy swoją najnowszą platformę dla centrów danych.
Sferical AI ma umożliwić szwedzkim przedsiębiorstwom rozwijanie i testowanie modeli sztucznej inteligencji bez konieczności korzystania z zagranicznych usług, co ma zwiększyć niezależność technologiczną kraju. Uczestnicy podkreślają, że dzięki temu firmy będą mogły szybciej wdrażać rozwiązania oparte na AI, zwłaszcza w sektorach takich jak farmacja, telekomunikacja czy obrona. Według założycieli jest to też odpowiedź na rosnące zapotrzebowanie na moc obliczeniową w Europie i szansa na stworzenie lokalnego ekosystemu dla zaawansowanych technologii. To już wszystkie wiadomości na dziś. Dziękuję Ci za wysłuchanie dzisiejszego odcinka AI Codziennie. Jeśli podoba Ci się taka forma podsumowania nowości, zasubskrybuj ten podcast, żeby mieć powiadomienie o nowym odcinku. Cześć!